W marcu tego roku media obiegły filmy z latającego myśliwca szóstej generacji. Okazało się tylko, że liderem mają być tym razem Chińczycy z modelem J-36. Wystarczył niecały miesiąc, by Donald Trump zapowiedział, że armia USA zbuduje swój myśliwiec razem z firmą Boeing o nazwie F47. Ma to być najnowszy, najbardziej śmiercionośny i zaawansowany myśliwiec, jaki kiedykolwiek powstał. Jednocześnie powiedział, że nawet najbliższym sojusznikom Ameryka może sprzeda, ale osłabiony o co najmniej 10%, tak na zapas, gdyby pewnego pięknego dnia przestali być oni sojusznikami Ameryki. Co to oznacza dla Polski i całej Europy? Czy ktokolwiek może zbudować lepszy samolot od Amerykanów? Czy Europa ma szansę zbudować własny myśliwiec szóstej generacji? Czy Polska będzie współtworzyć najnowocześniejsze samoloty świata? Ja jestem Michał, a dzisiaj w Stać Mnie historia o pieniądzach, potędze i polityce w powietrzu. Możesz wspierać nasz kanał przez YouTube i Patronite, a wszystkich stałych widzów proszę o łapkę w górę, by film dotarł do większej widowni, a jeżeli jesteś nowym widzem, koniecznie zasubskrybuj Stać Mnie. Czym jest szósta generacja? Okazuje się, że pierwszym i być może najważniejszym wynalazkiem Amerykanów są samoloty. Z USA kojarzymy poza samolotami też wielką armię i nic dziwnego. Ameryka jest świetna w obu tych aspektach, a one się wzajemnie wspierają. Bo wojsko od zawsze było największym klientem w branży samolotów. Było też ich pierwszym klientem, bo ledwo 6 lat po historycznym pierwszym locie braci Wright amerykańska armia zamówiła pierwszy samolot wojskowy. W dzisiejszych pieniądzach kosztował około 1 miliona dolarów. Od tamtej pory Stany Zjednoczone stały się największym rozgrywającym na rynku samolotów. Co drugi samolot produkowany na świecie jest amerykański. Niezależnie czy mówimy o maszynach transportowych, cywilnych czy bojowych. Wielkie zamówienia amerykańskiej armii pozwoliły narodzić się gigantom jak Lockheed Martin, Boeing, Northrop Grumman, General Atomic, Raytheon czy Pratt & Whitney. Ameryka stworzyła produkt, który idealnie do niej pasuje. Gigantyczny kraj łatwiej bronić lotnictwem, więc mieli wielki rynek, bogate społeczeństwo, idealne miejsce dla rozwoju awioniki. Druga wojna światowa była pierwszą, w której samoloty i przewaga powietrzna stały się kluczowe. To dzięki lotnictwu Niemcy zrównały z ziemią 85% Warszawy. To z samolotów zrzucono dwie pierwsze bomby atomowe nad Japonią. Swoją drogą odcinek o polskiej bombie atomowej i wyścigu nuklearnym jest na naszym kanale, więc obejrzyj go koniecznie po tym filmie. Historia myśliwców zaczyna się w Europie, a pierwsze samoloty wybudowane tylko po to, by walczyć z innymi samolotami, mieli Niemcy i Francuzi i użyli ich premierowo podczas I wojny światowej. Były śmigłowe i dość łatwo ulegały uszkodzeniom. Pierwszym odrzutowym myśliwcem był słynny Messerschmitt ME-262, który przeganiał alianckie Mustangi czy Spitfire'y. Z czasem swoje odpowiedniki zyskali Brytyjczycy, Amerykanie i Rosjanie. Tak powstała pierwsza generacja myśliwców. Miały prymitywny napęd odrzutowy, brak radarów, uzbrojenie składające się z karabinów i działek, no i celowane były na oko pilota, przez co też walki w złej pogodzie nie miały sensu. Świat jednak zaczął się bardzo szybko rozwijać. Zimna wojna wymusiła szybsze maszyny i już w 1947 roku Amerykanie mieli pierwszy samolot rakietowy Bell X-1, który przebił jako pierwszy barierę dźwięku. W latach 50. i 60. pojawiła się druga generacja. Były to już maszyny naddźwiękowe, miały skośne skrzydła, pierwsze pociski kierowane i radary. Piloci mogli w końcu walczyć z innymi maszynami w powietrzu, nawet gdy były one poza zasięgiem ich wzroku. Tutaj mieliśmy amerykańskie F-104 Starfighter, radzieckie MiGi-19 i 21, czy europejskie Saaby 35 i Mirage 3. Potem nastały lata hipisów, rock'n'rolla i wojen w Wietnamie i Afganistanie. Pojawiły się myśliwce trzeciej generacji. Walczyły w każdych warunkach, były wielozadaniowe, miały zaawansowane radary i sensory. Z tego okresu mieliśmy takie maszyny jak F-4, MiG-23 czy Mirage F-1. A skoro mówimy o zaawansowanej technologii, sztucznej inteligencji czy cyfrowych systemach, to warto wspomnieć o czymś, co działa w podobny sposób, tylko że zamiast myśliwców sprawdza wasze samochody. Bo może nie wiesz, ale nawet prawie nowe auto może mieć za sobą ciężki lot, cofnięty licznik, ukryty dzwon albo status szkody całkowitej jeszcze zanim trafił do Polski. I dlatego właśnie sam używam i polecam wam Carvertical. To taki cyfrowy zwiadowca. Masz raport z wyceną zniszczeń, zdjęciami z wypadków i informacjami, czy auto w ogóle powinno się na drodze znajdować. I teraz najlepsze, dla widzów Stać Mnie jest specjalny kod, który widzisz na ekranie. Daje on Ci 30% zniżki na raport, a link jak zwykle w opisie pod filmem. W latach 70. mieliśmy rekordzistę wszechczasów. Samolot zwiadowczy SR-71 Blackbird. Przebił on oficjalnie barierę trzech machów, pobił także rekord wysokości, sięgając 25 km. Okazało się, że nie potrzeba już latać szybciej ani wyżej, ale trzeba być niewidzialnym. Dlatego pojawiły się pierwsze prace nad technologią stealth. Jednak już końcem lat 70. pojawiła się najpopularniejsza obecnie czwarta generacja. To typ samolotów, które mamy do dzisiaj, czasem po wielu usprawnieniach nazywanych czwartą i pół generacją. To maszyny wielozadaniowe, Atakują w powietrzu i na lądzie. Mają radary i niesamowitą manewrowość. Jednocześnie są dość tanie w utrzymaniu, bo mają mniej elektroniki i nanomateriałów niż ich następcy, o których za chwilę. Samoloty takie jak MiG-29, Su-22 to trzon radzieckiego lotnictwa i do niedawna podstawa polskiego wojska. Samoloty F-16, które były przełomem dla polskich pilotów, są produkowane od 50 lat i wciąż są ulepszane i wciąż są groźne. Są tu też europejskie samoloty, jak szwedzki Gripen, francuski Rafale czy ogólnoeuropejski Eurofighter Typhoon. No i potem świat się zatrzymał. W XXI wieku pojawiła się piąta generacja, czyli amerykański F-22 Raptor, najlepszy i najbardziej zabójczy myśliwiec świata. Piąta generacja to technologia stealth. Samolot jest niewidzialny, czyli zbudowany tak, by pochłaniać fale radarowe. Może nadlecieć niezauważony, odpalić rakiety, uciec, zanim ktokolwiek go zauważy. Ma tryb Super Cruise, czyli lata szybciej od dźwięku bez dopalacza, dzięki czemu ma mniejsze spalanie i większy zasięg. Drugim myśliwcem Amerykanów jest F-35 Lightning II. Program jego budowy okazał się niesamowicie kosztowny, bo całościowy rachunek wyniósł ponad 50 miliardów dolarów. USA zrobiło spółkę razem z Wielką Brytanią i innymi krajami europejskimi jak Włochy czy Holandia. Co ważne, kraje, które były od początku w projekcie i wyłożyły pieniądze, nie dość, że kupiły samoloty jako pierwsze, to mają też offset, czyli powstały u nich zakłady produkujące komponenty do F-35. A kraje, które są zwykłymi klientami jak Polska, cóż, my żadnych fabryk nie będziemy mieli, co najwyżej jedno centrum serwisowe. A cena sztuki takiego samolotu to ponad 80 milionów dolarów. Nikomu innemu nie udało się zbudować prawdziwej piątej generacji, mimo że Rosja i Chiny dość ciężko próbują. Tylko że rosyjski Su-57 nie ma ani trybu Super Cruise, ani pełnego stealth, no i po latach wciąż nie udało się wdrożyć masowej produkcji. Chiny z kolei mają swojego J-20. Skopiowały dosłownie amerykańskiego Raptora, jednak jest to kopia niedoskonała. Tylko wygląd jest podobny do oryginału, bo na radarach jest dużo bardziej widoczny, przez co łatwiej go zniszczyć. F-22 zaprojektowano jeszcze gdy istniał Związek Radziecki. F-35 jest starszy od SMS-ów. Samoloty piątej generacji są dwukrotnie droższe w zakupie i 5 razy droższe w użyciu niż czwarta generacja. Oprócz tego F-35 ma masę innowacji i aż 8 milionów linii kodu, a także hasło dzienne, które wojskowi dostają od amerykańskiego Departamentu Obrony. Jeżeli Amerykanie go nam nie dają, to maszyny może nie są uziemione, ale polskie F-35 stracą wtedy sporo funkcji i wszystkie aktualizacje. I nagle, po 40 latach zastoju, wybucha wojna na Ukrainie. Chiny zagrażają Ameryce i Tajwanowi. Mamy nowy wyścig zbrojeń i technologicznie robi się ciekawie. Nagle okazało się, Że historia się nie skończyła i wchodzimy odważnie w szóstą generację myśliwców. Wyjaśnijmy, czym jest szósta generacja. Są to samoloty, które wejdą do czynnej służby w latach 30. Będą wyposażone w sztuczną inteligencję. Ona właśnie pozwoli na manewry, których nie wykona człowiek. Pozwoli lepiej atakować, a broń będzie dokładniej namierzała cel. Co ciekawe, wielu oczekiwało, że szósta generacja będzie samolotem w pełni bezzałogowym. Okazuje się, że częściowo mieli rację, bo jest AI Wingman, czyli funkcja, gdzie wokół myśliwca leci rój dronów, które są zarządzane właśnie przez sztuczną inteligencję samolotu. Otaczają oni przeciwnika, robią zwiad czy skoordynowany atak z wielu stron. No i samoloty mają mieć nową broń energetyczną i laserową. I tu zaczyna się współczesny wyścig o najnowocześniejszy myśliwiec świata. Chiny chcą zbudować przewagę w powietrzu i po zbudowaniu taniej kopii F-22 poszły od razu do walki na szóstą generację. Pojawiły się plotki o dwóch wersjach Chengdu J-36. Jeden dla przewagi powietrznej, a drugi typowo dla lotniskowców. Głównym celem Chin jest robić szybciej samoloty, taniej i więcej niż USA. Nawet jeżeli będą nieco słabsze technicznie, to masą mają zniszczyć przeciwnika. A patrząc na to, jak masowo rozwijają drony, to może im się to udać. Chiny nie czekają na perfekcyjne myśliwce. Budują sieć, która ma myśleć, reagować i wykrywać. To nie smok z bajki, to cała chmara cyfrowych dronów. Kolejna jest Rosja. W 2010 ogłosili, że mają odpowiedź na amerykańskie F-22, ale ich Su-57 jest w służbie w mniejszej ilości niż Polska ma F-16. Tuż przed atakiem na Ukrainę ogłosili nowy projekt Su-75 Szachmat. Tani i jednosilnikowy myśliwiec piątej generacji dla każdego, kto nie lubi USA. Maszyna jednak nie doczekała się ani jednej makiety, a przez sankcje technologiczne rozwój projektu stanął. Rosja nadal mówi językiem potęgi, ale technologicznie utknęła w latach 90. Su-57 to duch przeszłości ubrany w przyszłościowy i futurystyczny kadłub, a szachmat czy też checkmate to prezentacja w PowerPoincie, która nigdy nie przeszła do faktycznej produkcji. USA prowadzą nie jeden, a aż dwa projekty budowy myśliwca szóstej generacji. Pierwszy to projekt następcy F-22 Raptora, czyli samolotu dominacji powietrznej. Ma to być F47 i zbuduje go Boeing. To zlecenie ma uratować producenta, bo nie wygrał on żadnego dużego przetargu od ponad ćwierć wieku. F47 podobno lata już testowo od 5 lat nad USA i jest doskonalony w tajnych bazach jak Strefa 51. Powstał w ramach projektu NGAD, To będzie latające centrum dowodzenia przyszłości, wokół którego kręci się cała cyfrowa armia USA. W ramach NGAD powstaje też drugi myśliwiec o roboczej nazwie FAXX i będzie on dedykowany dla marynarki i lądowania na lotniskowcach. Najpewniej przetarg wygra Lockheed. Wszystko po to, by nakarmić obu wielkich producentów. Oba te myśliwce będą korzystać ze wspólnych technologii. Chodzi o AI, silniki czy systemy walki elektronicznej, ale już kadłuby, profil lotu i możliwości będą nieco inne. No i jest też w naszej historii Europa. Europa nie buduje jednego wspólnego myśliwca szóstej generacji. Buduje dwa, bo jak to w Unii, każdy chce mieć swoje logo, swoje fabryki i swoje ambicje. Pierwszy jest FCAS, Future Combat Air System. Rozwijają go Francja, Niemcy i Hiszpania. Projekt rozwijany jest od 2017 roku z inicjatywy dwóch gigantów zachodniej Europy: niemiecko-hiszpańskiego Airbusa i francuskiego Dassault Aviation. Ma być nie tylko to myśliwiec, ale znowu cały ekosystem do walki powietrznej. Francuzi robią kadłub, Niemcy i Hiszpanie systemy walki. Jednak Airbus i Dassault ciągle walczą o władzę, patenty i decyzyjność. Pierwszy lot ma być za 4 lata, tak jak amerykańskiego F47. Drugi projekt to Tempest. Projekt brytyjsko-włosko-szwedzki z nutą pomocy Japończyków. Celem jest bardziej modułowy, międzynarodowy i bardziej nastawiony na eksport samolot. Ma dać przewagę wojsku i jeszcze dać zarobić. Kraje też się podzieliły pracą. Japonia i brytyjski Rolls-Royce robią silniki, Włosi kadłub. Software robi szwedzki Saab, a sztuczną inteligencję Japończycy z Mitsubishi. Pierwszy lot ma być już za 2 lata, a produkcja startuje za 10. Projekt będzie szybciej niż francusko-niemiecki odpowiednik. Tylko że finalnie Europa ma dwa super projekty, które zamiast się wzmacniać, rywalizują. Jednocześnie słono kosztują, bo każdy z projektów pochłonie po około 100 miliardów euro. Póki co Polska nie jest formalnym partnerem żadnego z programów, ale mówi się o możliwości wejścia do GCAP. Polska może stać się jednym z istotnych podwykonawców komponentów do tego myśliwca szóstej generacji, szczególnie jeżeli chodzi o systemy walki elektronicznej, elektronikę bojową czy rozwój dronów współpracujących z samolotami. W grze może być budowa nowej bazy logistyczno-serwisowej na wschodniej flance NATO. To szansa, żeby nie tylko kupować coś z katalogu, ale produkować i mieć wpływ. Bo tylko dzięki takim projektom możemy mieć w przyszłości swoich gigantów, jak szwedzki Saab czy niemiecko-hiszpański Airbus. Mamy w Europie równie dobrych producentów samolotów, co USA i Chiny. Na poparcie moich słów mam przykład projektu F-35.
Mówiłem, że tam uczestniczyły europejskie kraje. I tak się stało, że w ramach offsetu 1/4 części w tych samolotach produkowana jest w Europie. Są duńskie czujniki, francuskie pociski, niemieckie kadłuby, angielskie poszycie i fotele, włoskie skrzydła czy norweskie rakiety. A w Polsce mamy zakłady w Mielcu, Bydgoszczy, Świdniku i Rzeszowie i tam też robi się części do F-16 i nowoczesne śmigłowce. Chodzi o to, że Europa nie ma jednego wielkiego giganta jak Amerykanie. Wiadomo, że żaden kraj europejski samodzielnie nie może rozwinąć takiego systemu, ale pewnym jest, że łatwiej Polsce będzie wejść do projektu brytyjskiego. Głównie dlatego, że też w tym projekcie możemy zaoferować montażownię i wkład inżynierski. Ale potrzebna jest decyzja strategiczna. Pytanie, na czym się możemy skupić, by robić jeden element, ale najlepiej ze wszystkich. Więc odpowiedzmy sobie na pytanie, czy przyszłość lotnictwa należy do tych, którzy mają najlepsze maszyny, czy do tych, które mają najlepszy software? Z tym pytaniem Was zostawiam. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o myśliwcu szóstej generacji, a jeżeli chciałbyś, by reklama Twojej firmy pojawiła się w naszym filmie, napisz koniecznie na maila widocznego na ekranie. Ja jestem Michał, to było Stać Mnie, cześć.